Mnożące się ostatnio intensywnie izraelskie sygnały zapowiadające rychłe uderzenie na irańskie ośrodki atomowe są oczywistym elementem wojny psychologicznej, za którymi idą też jednak ostre przygotowania operacyjne. Kolejne pliki ze skandalicznego skądinąd wycieku supertajnych dokumentów Pentagonu zawierają ważną informację przejętą za pomocą y, Sygenta. To jest taki program do prze- przechwytywania przekazów elektronicznych. Chodzi o to, że Izrael przeprowadził w lutym zakrojone na szeroką skalę manewry lotnicze symulujące atak na irańskie ośrodki jądrowe. W ostatnich latach stanowisko U S A w kluczowej dla nas sprawie zbrojeń atomowych Iranu zmienia się w zależności od tego, kto aktualnie urzęduje w Białym Domu. Obecna nieudolna ekipa Bidena, kontynuując opętańczy kurs z czasów podwójnej kadencji Baracka Obamy, gotowa jest zaakceptować Iran jako kraj na, na progu posiadania broni atomowej, jak to się pięknie nazywa. Praktycznie oznaczałoby to zrównanie statusu Izraela, czyli jedynej od siedemdziesięciu pięciu lat demokracji bliskowschodniej, z terrorystycznym reżimem ajatollahów, ajatollahów, opresyjnym nawet wobec własnego narodu. czterdziesty czwarty prezydent amerykański Obama, zanim jeszcze zdołał podkopać pozycję U S A w oczach świata, już w dwa tysiące dziewiątym roku dostał awansem pokojowego Nobelka, na którego załapać się też chce teraz, mając na widoku wybory prezydenckie za rok, jego ówczesny numer dwa Joe Biden. Z punktu widzenia Izraela głównym zagrożeniem dla dalszych stosunków strategicznych z U S A, jeśli obecne tendencje nie ulegną zmianie, jest skrajna lewica, a nie na przykład prawicowa ekstrema, której wpływy w Stanach są demonizowane. Trzeba przygotować się na to, że już za chwilę Izrael będzie musiał przestać polegać na Ameryce w kwestiach intensywnej współpracy geostrategicznej.